Tutaj prawdopodobnie płyn chłodniczy paruje, to jest taki może mylne trochę, ale zagrożenia nie ma jako takiego, więc no i dlatego ratownicy przyjęli i przystąpili do działań. Ratownik, który zajmuje się głową, jest tutaj jakby dowódcą i on tutaj sprawdza oddech po raz kolejny i wykona 5 wdechów ratowniczych, jeżeli tego oddechu nie uzyska. Tutaj ratownicy rozcinają ubrania i prowadzą badanie urazowe pod kątem innych urazów, czy poszkodowany nie ma jakichś problemów.
Ratownicy stwierdzają brak oddechu i krążenia.
Ratownik stwierdził brak oddechu. Za chwilę wykona 5 wdechów ratowniczych.
Akumulatory odpięte, zbiorniki paliwa szczelne. Uraz prawej ręki.
I tutaj mamy też podejrzenie urazu prawej ręki. Ratownicy więcej urazów nie stwierdzają i zaczynają prowadzić procedurę przy poszkodowanym, który nie oddycha. Czyli najpierw 5 wdechów ratowniczych przy użyciu worka samorozprężalnego, tutaj właśnie widać. I teraz jest kontrola tętna, czy jednak to tętno nie wróciło.
Ty co tak podpierasz ścianę?
No, żeby samochód nie odjechał. No ja jestem od dymu.
Tętno niewyczuwalne, więc mamy tutaj teraz przystępujemy do pośredniego masażu serca.
Ja od dymu jestem, zobacz. Pyk, i już robimy dym. I już robimy dym.
30 uciśnięć i 2 wdechy.
Nie było funkcji dany, to wiesz.
I tak, tutaj wdechy są wykonywane z 100% tlenem.
Wypadek samochodu ciężarowego. Tak jak wspomniałem, zbiorniki z paliwem są szczelne. Prawdopodobnie wyciek płynu chłodniczego. Sytuacja jest opanowana. Za ile podeślesz mi karetkę?
Ratownicy też tutaj próbują ustabilizować przedramię.
Przyjąłem.
I tutaj stwierdzili ratownicy, że spontaniczny oddech jest zauważalny, więc zakładają maskę do tlenoterapii biernej. Poszkodowany sam oddycha, ale nadal nie ma świadomości. Tutaj próbują też w pozycji fizjologicznej ustabilizować dłoń.
Wyjebę mu całą ten. Nie wiem, człowiek.
I za chwilę zastosują procedurę przeciwwstrząsową, czyli podadzą tlen, tak jak już to zrobili, okryją poszkodowanego kocem i będą czekali na, uwaga, i będą czekali na fachową pomoc.
Cały czas ten kręcić? Patryk?
Oczywiście jeżeli ratownicy by posiadali defibrylator, to też pewnie by zastosowali tutaj w tej sytuacji defibrylator automatyczny. Ale no niestety go nie posiadamy, ale tutaj te działania, które oni poczynili, czyli oddech, wdechy stuprocentowym tlenem i masaż serca, przygotowują mięsień sercowy właśnie na defibrylację i zwiększają szanse poszkodowanego na przeżycie. Każdy lekarz to docenia i to jest naprawdę bezcenne, co strażacy robią. Takie niby proste rzeczy, ale one zwiększają szanse na przeżycie no drastycznie.
Sytuacja została opanowana, poszkodowany gotowy do transportu.
No i tutaj, tak jak słyszeliśmy, dowódca stwierdził, że jest wszystko opanowane i czekamy na fachową pomoc lekarską. Tutaj się procedura strażacka kończy.
A gdzie jest ten gość, co gada? Gdzie jest ten gość, co gada?
I oczywiście jeden ratownik cały czas kontroluje, czy poszkodowany oddycha, czy jest tętno u niego co chwilę, żeby nie stracił.
Błażejem. Co? Ale dymu idzie. Już? Stop robić? Jeszcze robić?
Dobrze, to my dziękujemy za pokaz. Tutaj ratownicy.